Zmiany, zmiany, zmiany. Włączyłem mikrofon. Ja mam na imię Tomasz, to z kanału po 30. Ale mi się nie chce biegać. Wiem, że zawsze tak mówię. Ale zapuściłem się trochę, wiecie, muszę się wziąć za siebie, bo tragedia.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, keep pretending.
Ziemia.
You don't have to play the hero.
Trawa. Muszę wziąć ten aparat. Są takie głowy, do których czapka nie pasuje i ja mam taką. Przesyłeczka dla pana.
'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running.
Jestem w lesie, do niedawna to nie było tak oczywiste. Dopiero człowiek zaczyna doceniać.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side.
Nie mam w co wziąć tego aparatu. Nie lubię biegać i nagrywać. Przeszkadza ten aparat.
Jak od poniedziałku wchodzą maseczki, to będę mógł biegać? Chyba nie. Tylko trzeba skorzystać z ostatniego. No nie. Schowam go do kieszeni, co? Dobra. Może być. Też tak macie, że jak czujecie, że zbliżają się jakieś ograniczenia, to nagle wam się chce wychodzić z domu? Jak tak, to człowiek siedział, a teraz nagle mu się biegać zechciało. Więcej nagrywania niż biegania, jak zwykle. W poniedziałku wchodzą maseczki. Zobaczymy. Myślałem, że ominie tutaj Bawarię, ale no okej. Jeżeli te maseczki mają cokolwiek zmienić. Teraz połowa osób chodzi z maseczkami, połowa bez ich. Dobra. W sumie to zawracam. Tak? Właściwie to... Gdzie jestem? Mamo! Kolejny vlog, kolejny vlog, z tej strony Tomasz. Włosy odrastają, więc powoli można się pokazywać. Gruby jestem, wiecie? A jak jestem gruby, to źle się czuję. A jak jestem chudy, to jakoś samopoczucie mam lepsze, więc zacznę od tego. O. Stare lata przez barierki. O, jakiś bogacz musi mieszkać.
Nie chciało mi się, nie chciało mi się, a poszedłem. Tak strasznie było, nie? Kochani sąsiedzi. Nie, nie narzekam. Dobra, bateria się kończy, więc kończę. Bałaganu nie było. Wróciłem z biegania, słuchajcie, nagrałem coś tam. Ale fajnie, bo założyłem sobie, że ten dzień spędzę produktywnie, czyli wróciłem z pracy, wykąpałem się, obejrzałem sobie fajny film. Film opowiada historię czterech maklerów, którzy albo zaczną sprzedawać i znajdą się na górze listy, albo zostaną zwolnieni z pracy. Pierwsza scena w ogóle jest mistrz, kiedy... A, zresztą, jak chcecie, obejrzyjcie, polecam.
Kurwa mać.
Pozdrawiam.